W tym odcinku przedstawiam dziesięć najgorszych gier wideo. Na miejscu dziesiątym Custer's Revenge. Ta przeznaczona dla dorosłych gra została stworzona przez Mystic dla systemu Atari dwa tysiące sześćset. Gracze kontrolują postać imieniem Custer, nagiego mężczyzny z wyraźnym wzwodem, próbującego uprawiać seks z przywiązaną do pala rdzenną Amerykanką. Przedstawiona w grze symulacja gwałtu sprawiła, że została ona zakazana w Oklahomie. Odbiór gry był de facto tak zły, że producenci konsoli próbowali pozwać jej twórców. Koniec końców Custer's Revenge został wycofany ze sprzedaży. Numer dziewiąty. Border Patrol. Gra będąca odmianą typowego celowniczka nagradza graczy punktami za strzelanie do Meksykanów próbujących nielegalnie przekroczyć granicę. Gra została stworzona przez White Aryan Resistance, neonazistowskie ugrupowanie stworzone przez Ku Klux Klan w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Celem gry jest powstrzymanie napływu nielegalnych imigrantów do U S A. Za każde morderstwo gracz nagradzany jest dodatkowymi punktami. Numer osiem. Air Control. Mimo zapewnień producentów, że Air Control jest najlepszym symulatorem lotnictwa w historii, magazyn P C Gamer określił go jako gigantyczną wpadkę. Brak sprecyzowanych celów powodował, że gracze w jednej chwili serwowali jedzenie pasażerom, by moment później strzelać do atakujących zombie. Dodatkowo gra zawierała wiele elementów audiowizualnych skradzionych z serii Zelda i lotniczych filmów instruktażowych. Bardzo często nie udawało jej się prawidłowo odpalić. W odpowiedzi na zarzuty o tym, że symulator jest niegrywalny, producent stwierdził, że gracze potrzebują więcej praktyki. Miejsce siódme. Czystka etniczna. Ta rasistowska strzelanka została wyprodukowana przez neonazistowską firmę Resistance Records. W grze wcielamy się w skinheada lub członka klanu, który morduje Żydów, czarnych oraz Latynosów. Głównym celem misji polegającej na przywróceniu dominacji białego człowieka jest zabicie prezydenta Izraela, który musi zostać powstrzymany przed przejęciem kontroli nad światem. Tuż po premierze gra otrzymała ekstremalnie złe recenzje. Sprzedać udało się jedynie dwa tysiące kopii. Miejsce szóste. Raven's Cry. Ta przygodowa gra akcji śledzi poczynania kapitana Christophera Ravena, poszukującego zemsty pirata. Tak w każdym razie sprawy miały wyglądać. Z nieznanych powodów gra została wypuszczona, zanim udało się ją ukończyć. Była również pełna błędów. Dodatkowo przygody kapitana zmuszały graczy do pozbawionego żadnych wydarzeń przemierzania sporych połaci terenu, co w połączeniu z licznymi crashami sprawiało, że postęp w grze był praktycznie niemożliwy. Na domiar złego dialogi w grze były do bani, walka była do bani, no i wszystko inne było do bani. Dla fanów piratów lepiej sięgnąć po Black Flag.
Miejsce piąte Plumbers Don't Wear Ties. Ta bardzo abstrakcyjna pseudogra ma na celu połączenie dwóch występujących w niej postaci w parę. Po tym jak John ratuje Jane przed molestowaniem seksualnym, gra wchodzi w bardziej namiętną fazę. Gracze mogą wybierać różne wersje scenariusza w nadziei, że między postaciami zaiskrzy. Niestety gra stanowi jedynie marny slideshow wzbogacany o bardzo słabo zagrane dialogi. Gra była tak cienka, że przyczyniła się do upadku konsoli trzy D O. Przez wielu tytuł ten uważany jest za najgorszą grę wideo w historii. Poza tym jest tam kurczak w garniturze. Miejsce czwarte Ride to Hell Retribution. W grze wcielamy się w weterana wojny w Wietnamie imieniem Jake, który poluje na członków wrogiego gangu motocyklowego. Ponieważ gra posiadała niezwykle słaby system kontroli postaci, rozgrywka sprowadzała się de facto do bezmyślnego duszenia przycisków. Bywało też, że przeciwnicy gracza wybuchali bez żadnego powodu. Gra krytykowana była również za elementy pornograficzne i żenujące podejście do przemocy oraz bycia macho. Jednak dla mediów każda gra nakłania do przemocy. Na miejscu trzecim legendarny E T. Gra tak zła, że przyczyniła się do upadku konsoli wszechczasów, Atari dwa tysiące sześćset. Została ona stworzona w zaledwie pięć tygodni, a wszystko po to, by zdążyć przed świętami. Celem zabawy było odnalezienie części telefonu, za pomocą którego E T miał zadzwonić do domu. Krytykowana za słabą grafikę i nudną rozgrywkę gra pozostawiła swych producentów z około trzy i pół miliona niesprzedanych kopii, które, jak głosi legenda, zostały zakopane na pustyni w stanie Nowy Meksyk. Na miejscu drugim Big Rigs Over the Road Racing. Gra zyskała złą sławę w środowisku graczy zaraz po jej publikacji. Prawdopodobnie dlatego, że nie została ona ukończona. Ściganie się z pojazdami kontrolowanymi przez komputer było dziecinnie proste. Oponenci albo nie startowali, albo stawali tuż przed linią mety. Dodatkowo gra nie posiadała żadnego algorytmu odwzorowania fizyki. Dzięki temu gracze mogli jechać po każdej powierzchni. Wręcz kultowy stał się znaczek pucharu zwycięstwa wyświetlany za każdym razem po wygraniu wyścigu. I miejsce pierwsze Takeshi's Challenge. Bazujący na surrealistycznym show Zamek Takeshiego koncept gry został ponoć stworzony przez aktora Takeshiego Kitano, będącego pod wpływem alkoholu. W grze sterujemy postacią, która rzuca pracę i żonę, aby udać się na poszukiwanie zaginionej wyspy skarbów. Gra zasłynęła również z ostrego trollingu, wymagając od graczy śpiewania piosenek karaoke, za co nagradzani oni byli czarnym ekranem utrzymującym się przez całą godzinę. Po upłynięciu tego czasu na ekranie pojawiała się twarz Takeshiego, wyrażająca podziw, że komuś chciało się ukończyć tak słabą grę. Jaka była najgorsza gra komputerowa, w jaką graliście? Piszcie w komentarzach na dole, a tak pozostając jeszcze w temacie gier, kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie na dole, by poznać, jakie gry postapokaliptyczne lubię najbardziej. To by było na tyle, a my widzimy się w przyszły piątek. Piona!